Śmietnikowe znajdy, co w środku pokażę w domu. Ok, jestem już w domku i nagrywam, co tam w tym woreczku jest. Uwaga! To już widziałam na początku, że jest jakiś krzyż. Troszkę pokiereszowany, będę musiała go odnowić. Duży, ma gdzieś raz, dwa, sześćdziesiąt centymetrów długości. Obraz święty komunijny. Pamiątka pierwszej komuny świętej z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Taki talerz drewniany do zawieszenia. Piękny. Ręczna robota jeszcze. Też podejrzewam, że lata sześćdziesiąte, może pięćdziesiąte. O, gipsowa taka plakietka do zawieszenia. Tutaj muszę ją troszkę podmalować. Zaraz wezmę taki wosk postarzający i naprawimy. Śliczne z takimi pawiami. Będzie bardzo ładna. Tu mamy jakieś dwa w jednym. Obraz Maryjki i pod spodem podejrzewam tu też jakiś obrazek komunijny. Chiński janciowodnik. Tak myślę, że chiński. Takie skośne oczy ma. Hmm. I jest wykonany w technice słomkowej. Też ciekawa rzecz. Miedzioryt. Pan Jezus. Też ciekawy. I ostatni obrazek z kory. Taka jakby wycinanka drewniana. Też jakiś chiński artysta to robił. No ciekawe. No. Coś z tego wymyślimy. Na pewno muszę odnowić Jezuska i troszkę słomkowy obraz. Reszta do umycia. No. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To wszystko na dziś. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.